Siema, siema. Ja jestem Maciek, wy jesteście na kanale Bez Spiny i dzisiaj chcę tak jakby nagrać vloga, bo wczoraj nagraliśmy vlog z Maricar wspólnie na nasz angielski kanał IslaPamilya. Tu wam mogę gdzieś zalinkować.
Siema, siema.
Chodź tu, Dziubaka, pokaż się. Come here.
I'm busy.
Dawaj. No i zastanawiałem się, co z tym zrobić. O, jest Dziubaka. Siema, siema. Antek też musi mieć swoje 3 grosze.
Of course.
Już się zbliża.
Say siema.
Siema, siema, love my robot.
O. Masz roboty? Super.
Alright. I'm busy, guys.
Więc nagraliśmy wczoraj vloga na temat tak jakby różnic kulturowych, wiecie, różnic takich egzystencjonalnych między Polską a Filipinami. No według mnie, tam po prostu kilka tematów sobie wybrałem, które tak dla mnie się najbardziej rzucają w oczy. Pewnie wiele rzeczy pominąłem, także jeśli będziecie mieli jakieś inne pomysły na ten temat, ktoś był na Filipinach albo tutaj mieszka, no to możecie mi wrzucić w komentarzu. To też może się do tego odniosę w terminie późniejszym. Ale mam, wiecie, wypisałem sobie no w sumie 11 punktów. Także myślę, że to jest wystarczająco. No i teraz je tutaj z wami przerobię. A jak chcecie, no zapraszam do obejrzenia oryginału, gdzie razem z Maricar wystąpiliśmy, że tak powiem, i na pewno jest bardziej zabawny będzie od tego, co tutaj ja zrobię. Tak mi się wydaje przynajmniej. <clears throat> Więc tak, pierwsza taka różnica to barangaj, jakby funkcja barangaju. Barangaje to są takie podstawowe jednostki administracyjne na Filipinach. Można to trochę porównać, tak wydaje mi się, do jakiegoś takiego osiedla w Polsce, czy wsi, małej miejscowości, wiecie, gdzie jest sołtys, to tutaj jest powiedzmy kapitan barangaju, no i są tam jakieś lokalne już władze, które są wybierane w wyborach przez ludność tego, przez mieszkańców tego barangaju, tak? Także to jest też demokratycznie, że tak powiem, wyłaniane. No i co? Każdy barangaj, oprócz tego, że posiada tego swojego sołtysa, czyli kapitana, posiada tam zastępcę kapitana, skarbnika, który trzyma kasę. I oni tam sobie zatrudniają jeszcze pod sobą różnych pomocniczych, że tak powiem, funkcyjnych.
Posiada zazwyczaj własne boisko do koszykówki, bo to wiecie, koszykówka jest bardzo ważna na Filipinach. I posiada swoją kaplicę, tak? Czyli kaplicę normalną, powiedzmy taką tradycyjną rzymskokatolicką, bo tutaj też jest są różne jakieś odłamy protestanckie, wiecie, są świadkowie Jehowy też, są tacy, co się nazywają Iglesia Ni Cristo, bardzo bogaty kościół. Ogólnie wygląda na to, że to jest tutaj dobry, dobry biznes, tak? Jakieś prowadzenie kościoła, ale Barangay ma normalną, tradycyjną kaplicę, wiecie, i wracamy jakby do tego. Barangay posiada też własną policję. I oni nawet nieraz mają koszulki Barangay Police albo Barangay Tanod. To się po filipińsku nazywa Tanod, no i są to zazwyczaj mężczyźni, tacy powiedzmy trochę lepiej zbudowani i wyposażeni są w pałki, jeśli jest to konieczne, czyli na przykład jeśli jest jakaś impreza w barangaju, tak, taka masowa, czy wieczorami, tak jak Maricar opowiadała, że w miastach jest filipińskich niebezpiecznie, no bo jest, to z reguły chodzą patrole albo są patrole tych barangay tanodów i oni mają po prostu drewniane pały, no i w razie czego mogą komuś przydzwonić pałą. Także no jest taka opcja, ale oni też no, pomagają, tak? Czyli jak coś macie jakiś problem, można się ich spytać o coś, zawsze wam pomogą. Tak jak wiecie, nie jest to też jakaś działalność opresyjna, jest to bardziej, chodzi o pomaganie i o bezpieczeństwo, tak? Co jeszcze? Barangay to jest w ogóle pierwsze miejsce, gdzie są rozstrzygane spory między mieszkańcami barangaju, czyli nie wiem, mam spór z sąsiadem, bo puszcza głośną muzykę w nocy, czy tam coś w ten deseń, albo nie wiem, wylewa mi ścieki na działkę. Pierwsze co się robi, to się idzie do barangaju, rozmawia się z kapitanem i się mówi, no słuchaj, mam taki problem, ten mój sąsiad robi takie i takie rzeczy. No i wiecie, oni zawsze próbują te spory rozstrzygnąć jakby w tym własnym gronie. Jeżeli jest to niemożliwe, to dopiero później jest powiadamiana policja, czy tam jakieś urzędy. Why you laughing?
Well, because I make it good.
Show it. Show it. Maricar w ogóle szyje torebkę. This is bag? Woman's bag?
Prada.
Prada. <laughs> Także spory rozstrzygane są wewnątrz barangaju i to nawet takie, wiecie, poważne spory, ktoś coś komuś ukradnie, jakieś pobicia. Dawniej nawet samosądy, teraz już podejrzewam, że tego tak nie ma, ale słyszałem takie historie, że wewnątrz barangajów były dokonywane samosądy, włącznie z tym, że kogoś zabijano po prostu, tak? No bo on zabił tam kogoś, jakieś, nie wiem, no zabił tam dziecko, czy zgwałcił dziewczynę, czy coś, no coś poważnego już takiego zrobił. I po prostu wewnątrz barangaju został ukrócony, nie? O głowę. Takich historii parę słyszałem. No teraz pewnie już, wiecie, no postęp tutaj cywilizacyjny też idzie i już takich rzeczy nie robią. Aczkolwiek wcale bym się nie zdziwił gdzieś na dalekich prowincjach, wiecie, daleko od miast, dalej takie samosądy mogą mieć miejsca. Co jeszcze barangaj robił? Na przykład podczas pandemii barangaje pomagały też mieszkańcom, czyli wewnątrz barangaju była rozdawana pomoc żywnościowa. Nawet nam przynosili, wiecie, dostawaliśmy tam na przykład paczkę taką 5 kilo ryżu, jakieś konserwy. What they give us, babe, during pandemic?
Rice and cans.
Cans and rice?
Yeah.
Only that.
Milk, powdered milk,
Milk? A, mleko w proszku.
sugar,
No, takie, wiecie, takie rzeczy. I każdy mieszkaniec dostawał. I ja nawet mówiłem, wiecie, no ja nie chciałem tego, nie? Mówię, my spoko, dajemy sobie radę, to weźcie tą naszą po prostu, nasz przydział i dajcie komuś biednemu, nie? Innym ludziom. Ale oni powiedzieli, że nie, to jest dla nas i my musimy to wziąć i w ogóle tak się, wiecie, no tak się dziwnie patrzyli, że to takie trochę faux pas odmówić takiej pomocy i no niezadowoleni byli z tego, tak? Więc, poprawię sobie kamerę, więc no później już akceptowałem te datki i sami po prostu dawaliśmy jakimś biedniejszym sąsiadom, rozdawali to. W barangaju można też otrzymać jakieś podstawowe leki. Kobiety środki antykoncepcyjne dostają za darmo.
vitamins for the kids.
Witaminy dla dzieci.
And free Vaccination for the kids.
Szczepienia, podstawowe szczepienia dla dzieci. Czy też prezerwatywy można w barangaju otrzymać. Tak, panowie mogą prezerwatywy dostać. Także jak ktoś potrzebuje, może się do barangaju zgłosić. Jeśli jest jego mieszkańcem, to na pewno coś dostanie. Barangaje również prowadzą żłobki. Each barangay have like this pre-kinder?
I think, yeah.
But it's only for few hours, yeah? You can Only 2 hours per day?
2 hours.
Okej, czyli barangaje prowadzą żłobki, ale to jest taki żłobek, do którego możecie dać dziecko na 2 godziny dziennie. And up to what age?
Like starting 4. This is only for pre-kinder.
Four, four they going to kinder already, tak? Tak, czyli do 4 lat, bo już dziecko jak 4 lata skończy, no to powinno iść do przedszkola. Dobra, no to myślę, że tyle na temat barangajów. To taki dość obszerny temat. A, jeszcze mogę Wam powiedzieć, że na przykład Siquijor, wyspa Siquijor przykładowo jest podzielona na 134 barangaje.
Prada, Gucci.
I miasta na przykład też są podzielone na barangaje, tak? Czyli na przykład miasto Siquijor na wyspie Siquijor, czyli jakby to miasto takie, powiedzmy, będące stolicą wyspy, ono jest chyba podzielone na 42 barangaje, o ile dobrze pamiętam. I każde duże miasto na Filipinach też jest podzielone na barangaje, nie? Także dobra. Drugi temat, który jest znaczącą różnicą według mnie, to przerwa na lunch. Ja się nieraz śmieję, że to jest przerwa na ryż i od 12 w południe do pierwszej jest przerwa. Wiecie, ludzie rzucają wszystko i idą jeść. A jak zjedzą, to sobie leżą później, dopóki nie wybije pierwsza i wracają do pracy, nie? Tak to z reguły wygląda. No i ma to miejsce, wiecie, w sklepach na przykład, nie wiem, na budowach, praktycznie wszędzie. No są miejsca takie, gdzie nie ma przerw na lunch, w biurach rządu, tak, w urzędach. Niby jest polityka taka, że nie ma przerw na lunch, ale różnie to z tym jest, tak faktycznie. Także trzeba mieć to na uwadze. Ja z reguły jak coś w porze południa chcę załatwić, czy nie wiem, no do sklepu pojechać, coś kupić, no to zawsze sprawdzam, która jest godzina, bo po prostu no parę razy już się tak dałem zrobić w konia, że wiecie, pojechałem do sklepu i zamknęli mi sklepy, opuszczają rolety, zamykają wszystko, normalnie zamknęli mi przed No, przed wejściem byłem boom, sorry sir, lunch break, nie? No i to wiecie, bez sensu, nie? Bo tracicie godzinę, jedziecie gdzieś. Także trzeba mieć to na uwadze, jest przerwa na lunch, tak samo jak sobie zatrudnicie Filipińczyków do czegokolwiek, nawet, nie wiem, do posprzątania ogrodu, to bądźcie pewni, że o 12 ta zatrudniona przez was osoba rzuci po prostu wszystko i położy się albo pójdzie coś zjeść, nie? <laughs> Utnie sobie drzemkę przez godzinę albo pójdzie na ryż. Także, no tak mają tutaj, wiecie, no wszyscy po prostu mają przerwę o jednej godzinie. No jest to może z jednej strony dobre, z drugiej nie, no kwestia tego, jak się to rozważy, ale tak jest i jest to duża różnica. No i jeśli już jesteśmy przy jedzeniu, to wiecie, no Filipiny to taki kraj według mnie kultu jedzenia i kultu jedzenia ryżu. Także oni naprawdę uwielbiają jeść i całe życie kręci się wokół jedzenia. No jedzenie jest jakby najważniejszą czynnością i no i widać tą radość, tak? Widać radość zawsze właśnie jak mają tą przerwę na lunch, idą coś jeść, wiecie, Filipińczycy ogólnie są radośni, ale w czasie jedzenia są podwójnie radośni, albo jak zobaczą to jedzenie. I musi być ryż, także tak jak, wiecie, Maricar się zawsze śmieje, że nie wiem, zjemy pizzę powiedzmy, ona mówi, no nie, no ale pizza to taka przekąska w zasadzie, taka przystawka, bo tam nie ma ryżu, nie? Także jak nie ma ryżu, to ona jest nienajedzona, nie? Także musi zjeść ryż i z reguły
We will die without rice.
jak nie zje ryżu, to tak jakby posiłek się nie liczył, nie? To tak mówię, no taka przekąska. Tak samo, wiecie, no zabawne też jest, jak <clears throat> na przykład chciałem jej kwiaty kupić kiedyś tam na jakąś rocznicę czy na urodziny, no nieważne, chciałem jej kupić kwiaty, a ona mówi, kupowanie kwiatów? Przecież to jest głupota. Cóż mi z tych kwiatów, takich nie zjem, nie? Także no tak, takie ma podejście, mówi, lepiej kupić coś dobrego do jedzenia, nie jakieś kwiaty będziesz kupował, nie? Co ja jestem, koza, żebym jadła kwiaty, nie? No takie, <laughs> tak mi mówi i no i <clears throat> tak Filipińczycy do tego podchodzą. Lubią, wiecie, lubią jeść wspólnie. To jest też takie dla nich bonding, tak, przez jedzenie, czyli takie no pogłębianie więzów przyjacielskich, rodzinnych. Także najlepiej jak jest dużo osób jedzących wspólnie i jeszcze najlepiej z jednego garka, wiecie, rękami i wtedy jest wielka radość i wszyscy są szczęśliwi. I tak samo na przykład filipińską dziewczynę mając, wiecie, jak zaczynacie się spotykać, randkować, to ona zawsze się was pierwsze co będzie pytała, czy już jadłeś lunch, nie? Zaczynacie z nią pisać, nie wiem, około południa. Kochanie, jadłeś już lunch? I to pytanie będzie się powtarzało codziennie. Albo czy zjadłeś śniadanie, czy jadłeś kolację, nie? I to jest normalne, nie? Zawsze będzie się was pytać o jedzenie, nie? Czy już było. Napiję się. Kolejna sprawa, no, związana z jedzeniem, to są fiesty, tak? I fiesta to jest ważniejsze święto na Filipinach od Bożego Narodzenia, no od jakiegokolwiek święta. Mimo że to jest kraj katolicki, to fiesta to jest najważniejsze święto. No i bardziej jest celebrowana na prowincji. Tutaj wam gdzieś wrzucę linki do fiest, na których byliśmy, możecie sobie obejrzeć. W mieście tak bardzo nie przeżywają tych fiest, ale na prowincji to idą na pełnym gazie, nie? To jest na zasadzie zastaw się, a postaw się. Nieraz biorą jakieś kredyty, żeby tylko kupić tą świnię, bo z reguły na prowincji musi być świnia z rożna, tak? Upieczona na ognisku. No i do tego różnych dużo innych gadżetów do jedzenia. I najważniejsze jest jedzenie. Jest też alkohol na fiestach, ale po jedzeniu i to już zazwyczaj ludzie kupują jakby we własnym zakresie ci goście, ale ten organizator fiesty po prostu stawia dużo jedzenia. Wiecie, wielu Filipińczyków pracuje za granicą, naprawdę bardzo, bardzo wielu. I oni zawsze starają się na te fiesty z zagranicy zjeżdżać też do siebie, żeby no, celebrować tą fiestę. No i fiesta polega na tym, że jest bardzo dużo jedzenia wystawionego, wiecie, na stole i przewija się przez nią bardzo dużo ludzi, którzy wchodzą, nakładają sobie na talerze, jedzą i wychodzą. Także to też jest takie, wiecie, u nas imprezy jak są, to z reguły Okej, no jest jedzenie, alkohol, każdy chce sobie posiedzieć i porozmawiać, tak? Bardziej to polega na rozmowie, na jakichś głupich rozmowach, żeby fajnie spędzić czas, a tutaj to jest jedzenie, nie? Także przechodzi taka fala ludzi przez chatę, je, wychodzi, nie? Tam kilku zostanie trochę dłużej, właśnie kupią jakieś piwo czy rum i sobie opędzlują gdzieś za domem, pogadają, ale generalnie większość to jest tylko przejście, żeby zjeść, nie? To jest dla mnie dziwne, nie? <laughs> I zawsze mnie to fascynuje, że tak to tu wygląda, no i, ale tak jest, nie? A wiecie, tą fiestę naprawdę to są godziny przygotowań, żeby to wszystko przygotować. No a później jest takie przejście tylko zjedzenie. Nieraz sobie nakładają jeszcze na wynos, wiecie, do plastikowych torebek i do domu, nie? Także no to też się łączy z tym kultem jedzenia i tym, że jedzenie to jest jakby podstawa życia na Filipinach i wszystkiego, no. Wszystko się kręci wokół jedzenia. Kolejna sprawa, która mnie tu trochę zaskoczyła, to długa broń. No normalnie na ulicach, wiecie. I ogólnie broń. Każdy ochroniarz, nawet nie wiem, no gdziekolwiek będzie ochroniarz zatrudniony, on będzie miał minimum broń krótką zawsze przy sobie. A jak są na przykład checkpointy policyjne, czyli wiecie, no policja <clears throat> zatrzymuje pojazdy i tam sprawdza, zawsze mają M16. <clears throat> Nieraz można zobaczyć, jak nie wiem, policjant jedzie na skuterze i przewieszone ma M16 na sobie, czy też, nie wiem, ochroniarze w bankach, czy nawet na stacjach benzynowych z shotgunami dużymi. Także ta broń jest, codziennie ją widzicie i to jest też normalne. I tak naprawdę, wiecie, na początku się tak, no jest to takie wrażenie z jakiejś tam sprawie, a później już nikt na to nie zwraca uwagi, nie? <laughs> Są obwieszeni bronią, okej. No wiecie, no z drugiej strony nie jest to dziwne, bo zdarzają się strzelaniny różne, nie? Różne porachunki, różne rzeczy się tu dziwne dzieją, także no nawet nie tak dawno temu gubernatora wyspy Negros zastrzelili podczas akcji takiej, że tam rozdawał pomoc dla biednych rodzin. No, normalnie egzekucja, wpadli goście z długą bronią, zabili jego i parę innych osób przy okazji. Jak wiecie, no otworzyli ogień z M16, no to no było tam ostro, nie?
Także jest to dziki kraj, jest to dziki kraj i wiecie, walka o władzę tutaj jest cały czas i politycy się potrafią zwalczać między sobą. Różne rodziny mają różne wpływy i tak dalej, także no jest niebezpiecznie, ale dla szarych ludzi z reguły jest okej, nie? No bardziej niebezpiecznie jest być politykiem, nie? Niebezpiecznie jest być politykiem lub być w jakichś tam dziwnych układach, także poza tym myślę, że jest okej, nie?